Splamiony krwią miecz? Okej. Mamy mieczucha. Bez kondycji możesz atakować i nie wykonywać uników. Klasyka. Możemy zablokować cel, więc to tyle akurat spoko. Czyli tam, gdzie chcemy uniknąć, tam musimy dosłownie przenieść analog, a nie stricte w kierunkach. No dobra. Ogarniemy. Możemy po prostu trzymać, nie możemy... A, możemy parować. O! Parowanie dodali, świetnie. Atak z ukrycia, zakradnij się do wroga i naciśnij klawisz. Okej, czyli możemy kryty walić w sumie też. Wydaje mi się, że on nie, no on nie chce chyba być waifu. Gościa, możesz się przyznać chwilę, chcę zobaczyć, czy mogę backstaba zrobić. Mogę zrobić backstaba, nawet jak się nie zakradam. No i nice. Zrobisz jeszcze jakiś jeden gość jest. Ło! Chłop ma topór! Okej. Zjedzmy grzybową.
Our king's faith was never in question. Ellsworth is a strong ruler, Your Grace. Sacra will recover.
No. Sacra will be reborn.
Ta gra wygląda bardzo ładnie. Stylistycznie jest naprawdę ładna. Animacje są ładne. I gra się prezentuje fajnie, bo jest taka dosyć unikatowa. No i tutaj chyba nie przejdę za daleko. Mogę pływać, okej. No jest taka ciekawe, czyli możemy sporo właściwie rzeczy tutaj ogarnąć. Tak samo możemy tutaj kopać coś. Jeśli mamy łopatę, to możemy wykopać różne skarby. Kapitan Strips. Sakrament. Kapitan statku kazał spróbować dostać się do miasta Sakrament. Ostrzegał jednak, że przed nami może czaić się więcej tych najeźdźców, którzy zaatakowali nasz statek. Pokaż na mapie, czyli musimy pójść aż tutaj, na prawo. Mgła wojny wskazuje twoją drogę przez Izolę. Pamiętaj jednak, że świat ciągle się zmienia, więc ścieżka będzie stopniowo zanikać. Odwiedzaj te zacienione miejsca ponownie, by odkryć nowe... Aha, czyli to działa na takiej zasadzie, że nie mamy stałego odkrywania właściwie terenu, tylko dosłownie periodycznie będzie się coś tam dodawać, zmieniać i tak dalej, i tak dalej. Ale też niestety mamy wytrzymałość broni, więc scam! Mamy jakieś umiejętności też, które możemy wykorzystać koncentracją. Ładne animacje w sumie są. Naprawdę gra wygląda całkiem nieźle. Sosnowa wędka. No i dobra, moi drodzy, to będziemy w takim razie stać teraz i mamy streama z łowienia ryb. Solowy karp, let's go. A nie, tylko raz można. Halo, myślałem, że mogę nieskończoność sobie łowić. A, tu mogę przejść po tym, dobra, nieważne. A tam mogę skoczyć? Mogę, okej.
Odłamek broni, odłamek pancerza. Jest, czyli do ulepszania broni oraz do wytwarzania broni służy, okej. Zupa grzybowa możemy robić. Ciekawe, czy jest jakiś właśnie ten, max. Jeśli nie, to to działa jak w Demon Soulsach ziółka. Czyli gościu, ile sobie zrobisz, ile kupisz, tyle będziesz miał. A, patrzcie, czyli jak mam jeszcze siekierę, mogę ściąć drzewo. Potem pewnie będę mógł się wspinać. Yep. I tu mamy staminę jak w Zeldzie niestety. No i patrzę, tych możliwości właśnie eksploracji będzie sporo. A ciekawe w sumie, czy dałoby się parować bez tarczy, czy to jest niewykonalne? Nie, możemy się po prostu chyba blokować. A, bo to jest parowanie. O, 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 wuja, wuja, wuja potężny mózg, o, o. Jest, jest. Ale skamerstwo. Level up! Leveling up! A mogę tak w locie sobie dodać w sumie punkt, nie muszę przy ognisku sobie dać, okej. Ty, śmieciu. E, to co? Jako papa, jako że jesteśmy papajem, właściwie lecimy, będziemy właściwie walić potężnymi bułami gości na łeb, to możemy walić siłę, nie? Klasycznie. Więc siła! Mamy koncentrację, jeszcze udźwig ewentualnie, mamy z prawej strony klasę wagową dwadzieścia pięć procent jako szybka.
Feed the flame.
Feed the... O, o, gościu, gościu, kurwa, co to ma być? Jakiś gigaczad, halo. To jest jakiś mini boss chyba. Nie mamy tu. Nie mamy tu. Zaufaj mi. Gościu, nie mamy tu. A, schowam się nawet przed tobą. <laughs> Pierścień kruka w spodnie świętego więźnia. Nice. dwa procent punktów zdrowia po zadaniu obrażeń. Ale zdrowie mamy obniżone dwadzieścia dziewięć procent. No spoko w sumie. Jeszcze dostajemy odporności. Mam drabinę jeszcze wyżej. Tutaj coś się świeci, coś pulsuje. Szepty. Szepty Cerimu pozwalają odpocząć i zapisać swoje postępy. Nic ciekawego akurat. Zwykłe rękawiczki, tak samo hełm. Ale możemy założyć. Czyli ja dalej mam, już mam, już mam normalną klasę wagową. Czyli mamy teraz rolki, a nie taki skok jak w Bloodborne. Okej. Jak mamy ciężki udźwig, to możemy też dosłownie przejechać gościa z tym sprintem. Co jest też spoko akurat.
A wheel at your palm.
Please, I don't have it.
Kurde, idealnie, okej, czyli będę mógł mu pomóc Kowalowi, pewnie będę miał kumpla, żeby mi ulepsza bronię. Nawet na tym moim mid-game'owym kompie mam problemy z optymalizacją niestety. Drabiny. Fuck, fuck, nie, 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 płonę, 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 płonę. Wow! Ile ten ogień trwa? Halo, co to za skam jest?
Inteligencji potrzebuję jedenaście, what? To jakiś magiczny miecz. O, a, bo ma ogniste wzmocnienie w sobie, dlatego chyba. Nie, ja mogę nakładać ogniste wzmocnienie, okej, dobra. <laughs> What? Jakiego trafiłem? Czekaj, co? Mogę go spalać sztyletami, dobra. Dobrze wiedzieć w sumie, tylko muszę patrzeć na staminę. Najgorsze jest to, że ja patrzę na górę na pasek, zamiast patrzeć na kółko to koło mnie. <laughs> Czyli potrzebuję jedenastu inteligencji, to możemy właściwie podbić jeden punkt w inteligencji, resztę w siłę znowu. Albo wiecie co, podbijemy jeszcze jeden punkt zdrowia. Teraz możemy zmienić sztylety na miecz. Jak użyję teraz tego, to mam ogniste wzmocnienie i mogę sobie na nałożyć ogień na broń. Jako buff. Których wersja E O D nie ma. Sprawdźmy, jak to będzie. Ogień nakładam po kilku hitach w sumie. Okej, ten też dostał ogień teraz. No ja mam staminę. Jestem chyba... Nie mogę się ruszyć. No, mogę się ruszyć. I mamy dwuręczny miecz. O, brother! Ciężki. Ho, ho! Mam potężny miecz. A i faktycznie, jak biegnę, to mogę przytrzymać te i uderzam ramieniem gościa.
Thank you, stranger. Thought I could sabotage the gate, keep more of these savages from reaching Sacrament's walls. But I got my damn fool self trapped too. Suppose there's a reason I'm a blacksmith and not a soldier, huh? Name's Fillmore. If you ever need anything repaired, you come to me. Nothing I can't fix. Now here. This will open the gate. Get yourself to Sacrament, through the Auburn Glades to the east. But keep a careful eye out. I heard some of these Risen speak of a foul presence outside the city's gate.
Okej. No i fajnie. I teraz muszę naprawiać rzeczy. Free. <laughs> Free, napraw wszystko free. No i nice. Muszę bejtować atak i dopiero potem punishować. Tylko muszę uważać na staminę niestety. Cały czas się gubię z tym, że właśnie stamina jest przy moim tym ciele, a nie na tym. Nie przy pasku zdrowia.
Be careful, Lara. Someone's coming.
A Cerim! Forgive my father. He mistook you for one of the Risen.
If you make for Sacrament, there are worse things than bandits up ahead. A great beast is loose in these glades.
To jest ścieżka, którą skipuję jakiegoś tam bossa, czy jak? To właściwie idziemy gdzieś dalej, nie? Czekajcie, wrócę na razie na dół. Bo w normalnej grze trójwymiarowej, jak mamy, wiecie, taką normalną grę, nie izometryczną, to bardzo często przez to, że mamy kilka ścieżek, to możemy sobie jakoś tam wybrać. Tutaj łatwo jest się zgubić dosłownie, bo tu możemy wchodzić po ścianach, tam możemy gdzieś zeskoczyć, też nie mamy jakiejś dokładnej ścieżki, którą możemy zaobserwować jakoś. Jest jakiś skrót? Jest jakieś przejście tymi jaskiniami. Myślę, że jakieś ognisko. Czy ty jesteś przeciwnikiem? Tak, jesteś przeciwnikiem. Chyba jeszcze kumpli przyzwał. Co to ma być za scam? <laughs> Jak spadają klatki, to jest niesamowite. Jakby jakiś aramlik był albo coś. Nie! Ej, dobra, teraz został boss. Czy tam jakiś elitarny przeciwnik po prostu. Wow! Nie, nie! Halo? Raz tylko można i od razu trzeba się wycofywać. Szybki jest. Jak na taką tą, to jest bardzo szybki. Taką posturę. Aha! Dostałem obrażenia zanim jeszcze mi uderzył tym! Bronią! Drabina jakaś jeszcze jest.
Watch where you're walking. Another traveler blind to the bounty under their feet. I am Marcos, artist of alchemy, purveyor of potions.
Artysta alchemik, artysta akrobata.
If you're looking for some swill that'll turn your eyes yellow and your piss red, might I recommend a tavern?
Będziesz sikać na czerwono.
But again, find the bloom, and if you are Cerim, then I can make you the horse promise that you'll see God.
Okej, I guess. Możemy sprawdzić, zobaczyć, czy kwiatek znajdziemy. Brzmi całkiem przyjemnie, namówił mnie, jak nie patrzeć. Oj.
Co to za dash był z kilometra? A mam wrażenie, albo tutaj te moby są znacznie mocniejsze. Ała. <laughs> A mogę cię z dołu tak dupnąć? <laughs> Myślałem już. Mam też jakąś umiejętność podobną. No! Ale przeciwnicy, patrzę, się nie respią po śmierci nawet, czyli oni się dopiero zrespią prawdopodobnie właśnie, gdy odejdziemy daleko od lokacji, jak wrócimy tutaj dużo, dużo później. To jest też całkiem ciekawa rzecz. Nie wiem, czy coś straciłem. Wiem, że chyba po śmierci tracę ewentualnie jeszcze mm, wytrzymałość rzeczy na pewno. Dobra, e, wiecie co? Można było podbić trochę kondycję, myślę, bo jest problem z kondycją akurat. Ej. Are you lost? Okej, drugi jakiś przeleciał z kilometra. Nie wiem, skąd ten drugi się ogólnie wziął, ale okej. Agoręcz patrzy jak w Blighttown w jedynce. Nie no, spoko jak przeciwnik może przez całą skałę przelecieć do ciebie jednym atakiem. Teraz tu możemy przejść. E, wszedłem w skałę, spadłem na dół, złamałem sobie nogi, ale żyję. <laughs> Baw się dobrze. Pierścień zwinności, szybkość ataku wzrasta o dwanaście procent, o sześć procent szybkość ruchu i zużycie kondycji przy ataku i biegu jest niższe. Pytanie, czy ja mogę nosić dwa pierścionki? Nie, mogę tylko jeden chwilowo, nie mam odblokowanych dalej slotów. Tylko teraz jak ja mam stąd wrócić, przepraszam bardzo. O, fuck, off, off, off. Chyba była jednak ścieżka w jedną stronę. Zastanawiam się, czy <laughs> ja tracę expa, czy nie tracę expa, nie zauważyłem. Ktoś zwrócił uwagę na to, ile miałem expa przed chwilą, przed śmiercią? Mam sześćdziesiąt trzy teraz. Nie tracę expa, okej. Tak więc chwilowo żadnych minusów przy śmierci nie ma. O, o, cyk. O, a! Czyli mogę teraz chodzić po jakichś niewidzialnych ścieżkach, dobra. Umbral! <laughs> Jak w Lords of the Fallen. Za mało miejsca w gear ekwipunku. <laughs> Piękne. Gdzieś w tą stronę. Nie spierdzielić się tylko na dół. Come on, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. <gasps> Uff. O! Wow! What the fuck? Co to jest? Co to za Helga z młotem? Gościu! Ja stąd spieprzam, dziadu. Nie, <laughs> nie będę z tobą walczył.
Yes, a decision. I shall enter its walls and offer my services. Uh, once I catch this damned beetle.
Level up! A co ja właściwie dostałem od niego teraz? No to zejdźmy na dół. To to mamy wszystko właściwie załatwione chwilowo.
O! Pierwszy boss? Normalny? Yep. Prawie jak pan policjant z tego. Slice of P. Warwick rozdarty! Warwick! Kurwa nie! Nie! Znowu to samo! Fuck! Zginę. Zbyt chciwie, a już była za pierwszym razem. <laughs> No i nice. Odblokowano szybko podróż. Nice. Quest reward.
The Risen won't
Wow, trzydzieści F P S. dwadzieścia siedem F P S w mieście mam. Kogoś pogięło z takim pecetem?
Now I got to deal with some outsider trampling over my livelihood. Can you rebuild me tavern? Can you find that soup for brains cook I married?
Mi tavern. My tavern!
No.
Tym akcentem.
Well then.
Mały kredens. <laughs> Czekajcie, ten kredens będę w ekwipunku nosił, czy ja sobie dom mogę jakoś tam... Łóżko początkowego nomada. Aha, czyli mogę sobie jakiś chyba ten, jakąś chatę postawić dosłownie normalny.
I
A Black Door, skierowanie, mamy runę na broni, okej. Mogę też śmiesznie, patrzcie, kup, sprzedaj, zaczaruj, infuse.
The ichor must flow through your veins. The scrolls say it gives strength to your kind. Go to the Watcher. This skill is...
Okej, czyli będziemy mogli wysysać dosłownie moc z, chyba z krwi bossów. Plus pięć miejsc na sprzęt w ekwipunku, plus pięć miejsc na przedmioty w ekwipunku, plus pięć miejsc na zasoby w ekwipunku, plus pięć miejsc na różne przedmioty w ekwipunku, plus jedno miejsce na przedmiot główny, plus jedno miejsce na przedmiot dodatkowy, plus jedno miejsce na pierścień i plus jedno miejsce na narzędzie. Pierścień.
The Madrigal requests your presence. You must make your way through the nameless pass and seek her audience.
Lucjan. Kapitan Randolph.
I told Ellsworth I thought it was a mistake letting you past our gates. I've bounties to collect, challenges to complete. Every day it seems there's more.
E, codzienne i cotygodniowe questy mamy, dobra. Wzlot i upadek i za nie mamy jakieś tam nagrody? Okej.
I don't hear it roaring.
Wyzwania. Jest i ona. Bezimienna przełęcz. Nice. I zobaczmy teraz, jak ten będzie bił. Jak ja go będę bił. On bije go właściwie tak samo w sumie. On mnie też bije tyle samo w sumie, no. O, już nie żyje. No, Margit. Kolejny Margit, patrzę. <laughs> Tak długo, jak jest mnóstwo graczy komputerowych, to zawsze znajdzie się ktoś, komu będzie, będzie się podobać jakiś typ gry, czy też jakaś tam rozgrywka dokładnie. O nie, baba wodna, kurwa, nie, nie, halo, nie rzucaj we mnie gównem, please. Mm. No, no. No i dostałem gównem w łeb, no. Scam! <laughs> Reglas, do tej gierki pewnie wrócimy, bo jest, jest ciekawa i mi się akurat osobiście podoba ten cały No Rest for the Wicked. Po prostu chcę poczekać, aż wyjdzie gra i naprawią, optymalizację zrobią lepszą. W sensie zoptymalizują tą grę. No bo mówię, nie mam kompletnie przyjemności grania w grę, gdzie mam dwadzieścia klatek co chwilę na krzyż. Serio, się bardziej męczy niż mi się przyjemnie w tą grę gra. Zapowiada się ciekawie, ładna animacja, ciekawa fabuła póki co, mimo że jest w pewnym sensie przewidywalna. To jest jakiś król, który zginął, nagle będzie jakaś inkwizycja, która będzie pomagać następcy królowi, nie wiem, posiąść ziemię i tak dalej, i tak dalej. Taka mocno klisze, dosłownie. Chwilowo, ale wiadomo, plot twisty mogą coś zmienić. Poza tym sama, sam gameplay jest spoko, sam gameplay jest satysfakcjonujący. Tylko po prostu gra się strasznie, strasznie ciężko teraz obecnie. Jest to dosłownie zbyt nieprzyjemne przez optymalizację przede wszystkim. Aha, i teraz już pieniądze chcę za naprawę. Jaki pajac!
Good day.
Ale może ulepszysz teraz rzeczy. Okej, i teraz ulepsz. Na plus dwa. Kolejne dwie trzeba by było, ale nie wiem, czy mam monety. Chociaż mam monety w sumie. Mógłbym też sprzedać część rzeczy.
A za wielka sztabka miedzi, sztabka żelaza teraz. Okej. I można było jeszcze skoczyć na górę, spróbować właściwie, właściwie zakląć ten miecz.
As good as this weapon.
Zobaczymy, co się stanie. Nie wiem, co się z nim stało. Okej. Udźwig obniżono o dwadzieścia osiem procent. Szansa na uzyskanie miedzi po zabiciu wroga. Waga przedmiotu obniżona o dwadzieścia osiem procent. Dwa punkty przy zadaniu obrażeń. Ataki zadają dwadzieścia jeden procent dodatkowych obrażeń od zimna. No, trochę więcej obrażeń właściwie zadaje. Znacznie więcej obrażeń zadaje. Hadoken! Dobra. Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć. Sorry, ale nie mam siły. No Rest for the Wicked. Osobiście uważam, że gra ma ogromny potencjał. Gra się całkiem przyjemnie. Ataki są satysfakcjonujące, mamy backstaby, mamy jakieś silne ataki, mamy jakieś popioły wojny na broni, które możemy użyć właściwie w czterech różnych tych wariantach, zależnie od tego, ile mamy run po prostu na broni. Mamy jeszcze jakieś tam ciekawe umiejętności. Levelowanie postaci jest też w locie. Ogólnie gra ma potencjał, fabularnie wygląda też całkiem, zapowiada się całkiem nieźle. Animacje są ładne. Gra ma swój styl i jest naprawdę spoko. Ale jest to nadal early access, nie jest jakieś dobrze zoptymalizowana, jest tragicznie wręcz zoptymalizowana, mamy, mam trzydzieści klatek non-stop praktycznie w każdym miejscu. Cała ta mapa jest strasznie pogmatwana. Kilka tych znaczników działa w głupi sposób. Gdyby to był może jakiś kompas, który by mniej więcej w jakiś tam sposób prowadzi naszą postać, miałoby sens. Żeby można było właśnie kamerę obracać na przykład, byłoby też ciekawie, bo te, obecnie to po prostu no, jesteśmy zablokowani na jednym rzucie izometrycznym i w sumie tyle. Jeszcze do samej gry może wrócę za jakiś czas, gdy faktycznie zoptymalizuję i gra wyjdzie ostatecznie. Zapowiada się ok, ale na chwilę obecną odpuszczam. Nie da się w nią jakoś sensownie grać, kiedy mamy trzydzieści klatek dosłownie na ryju.